Teraz zaśpiewam jedną piosenkę, która nie jest mojego autorstwa. Napisał ją taki człowiek, mój przyjaciel świętej pamięci Marek Sochacki, pochodzący z Krakowa. Jednak opuścił Kraków gdzieś tak koło 30 roku życia i osiadł w Sandomierzu. I tam prowadził różne studia piosenki, jakieś takie rzeczy, w których uczestniczyły dzieci, młodzież, różni ludzie i napisał kilkaset piosenek, sztuki teatralne, jakieś różne inne rzeczy. Nie jest absolutnie w ogóle nigdzie znany, a szkoda. Mogę tylko powiedzieć, że pomimo, że nie żyje od kilku lat, spotykamy się co roku w okolicach 29 lutego, żeby uczcić jego pamięć, bo on się wtedy urodził. Czyli w przyszłym roku akurat przypadają jego 16. urodziny. Piosenka, słowa Marek Sochacki, muzykę do tego napisał też nasz przyjaciel Piotruś Siewruk. Piosenka nosi tytuł Leń. Jak to dobrze jest być leniem, leń, lenia lubi otoczenie. Nie jest groźny dla nikogo, gdy tak żyje sobie obok. Leń nic w pracy nie spartaczy, nie blokuje miejsca pracy i nie pójdzie na zasiłek, bo mu nie chce się i tyle. Jak to dobrze jest być leniem, leń z miłości nie szaleje. Leń żył sobie nie podetnie, bo mu się po prostu nie chce. Świat olewa leń totalnie, partie rządy ma analnie. Polityka i intrygi. Leń się aktywnością brzydzi. Do tej myśli czuję miętę, zróbmy lenia prezydentem. Kiedy oddasz głos na lenia, to on wygra od niechcenia.
Gdy zasiądzie na urzędzie, to poprawiać nic nie będzie. Daj nam, Panie, taką władzę, zresztą damy sobie radę. Daj nam, Panie, taką władzę, zresztą damy sobie radę.